Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Dzisiaj taki odcinek. Przyjechał do mnie tutaj pacjent Sebastian. Już na którymś go filmie widzieliście z wymiany oleju w DSG. I znowu zabawa z jego Passatem B7. Wymiana tarcz i klocków. Niby nic, ale niestety to auto posiada elektryczny hamulec postojowy. I tutaj bez komputera no nie podejdziecie do tematu, bo trzeba elektrycznie, komputerowo cofnąć zaciski. Cofnąć tłoczki w zaciskach. Jak się do tego zabieramy? Słuchajcie, tutaj zdjęcie koła i tak dalej to się odbywa, a ja przerzucę Was teraz na komputer i pokażę Wam, jak to wygląda, jak cofnąć to poprzez VCDS-a. Dobra, tłoczki cofnięte, słuchajcie, koło zdjęte. <clears throat> Sebastian tu się zabiera już za odkręcanie zacisku. No zacisk żadnej tutaj filozofii
Nie ma.
nie ma. Zacisk 13 i 15. Zdejmujemy śrubki prowadzące. Zacisk odkładamy tam. Kluczuszki. No i teraz musimy zdjąć jarzmo. Zobaczymy, czy da łatwo nam się zdjąć jarzmo. Tutaj są te dwie śruby do jarzma.
Ta strona zdecydowanie lepiej, nie?
Gówno widać.
Ta strona zdecydowanie lepiej, co? Już ten, a ten, a tamte.
Zacisk jest cofnięty, ale... No i dobra, dwie te duże śruby do jarzma. Trzeba je odkręcić. To jest SP-Line numer 14. No tu trochę trzeba się pomęczyć. Trochę młoteczkiem, trochę we dwóch, trochę młoteczkiem, trochę jakąś dźwignią. I można to zrobić spokojnie w garażu czy na dworze. Nie potrzeba mieć do tego podnośnika czy kanału. Pokaż im ten klucz. No słuchajcie, taki klucz.
I dwie takie śruby trzeba tam wykręcić.
Druga też jest.
No możemy teraz spokojnie sobie zdjąć jarzmo. Jarzmo do wyczyszczenia. Szczotką drucianą normalnie. Teraz słuchajcie, odkręciliśmy zacisk hamulcowy, nie mamy czym przyblokować hamulca, żeby odkręcić tą zasraną malutką śrubeczkę.
Zrobimy sobie taką blokadę.
Więc na patencie takim trzeba to wykonać. Dobrze, dobrze.
No nie, bo tu jest śrubka, nie będziesz widział. Spróbujemy tak, jak wejdzie ten młoteczek.
O.
Dobra.
Taką blokadę. To jest Torx 30. Dawaj mi tą lagę.
Odwrotnie. O właśnie. Pomogę ci.
Tu musicie bardzo dobrze wbić się w łepek,
No, żeby właśnie się nie zrywał. Tak jak się właśnie chyba zerwał, co?
żeby to się... Łepek się zerwał?
No.
Część śruby została w piaście.
Bardzo ciężko szła. To, czego nie chcieliśmy. Nie.
No dobra, ale no zobaczmy, ile tego otworu zostało.
Bardzo ciężko szła, nie?
No dobra, trzeba teraz tarczę, pomóc tarczy zejść. Tu masz ten młot. Z tamtej strony też ciężko szła. Ale nie najgorzej. No zobaczmy, co się stało ze śrubką. Widzicie? No jest w środku. Jest lipa, bo nie mam gwintowników.
Może spróbujemy, może moim wiertełkiem rozwiercić troszkę.
Rozwiercimy to. Rozwiercimy to wiertełkiem, może reszta tam wypadnie, nie?
Się nagrzeje.
Okej. No więc słuchajcie, śrubka naprawiona tutaj, się gwincik. Tak, został przewiercony i poprawiony, no niestety
Tak się zdarza.
gwintownikiem. No musiałem skoczyć po gwintownik, szósteczkę. Teraz tak, jeżeli chodzi o zacisk, słuchajcie. Te zaciski z tyłu nie wymagają wkręcania jak przy zwykłych hamulcach nieelektrycznych, gdzie trzeba, żeby je schować, należy je obkręcać. Tutaj po prostu wciskamy na żywca i już.
Lekko to idzie.
Nie obracamy tłoczkiem. Nie ma potrzeby obracania tłoczka.
I już jest gotowy. I już gotowy.
Spójrzcie. Wciśnięty. Wszystko jest obczyszczone.
Tu już jest obczyszczone, szczotką drucianą ładnie, żeby nic nie było.
Tak.
Wypadałoby wyczyścić troszkę tarczy, co?
Tarczę zmywamy zmywaczem. Odrobinę.
Oj.
Zakładamy tarczę. Zakładamy zacisk. I tyle. I pokażę Wam tylko potem, jak na kompie to procedurę zakończyć. I to będzie tyle. Jesteśmy przy końcówce. Zobaczcie. Zostały wyczyszczone tłoczki. Znaczy sprawdzone gumki na tłoczkach. Czy tam nie ma kurzu, brudu. Jedna śruba w jarzmie, ta pływająca, była lekko przytarta. Musieliśmy ją wyjąć, wyczyścić. Gniazdo wyczyścić, nasmarować.
Podstawowe.
Teraz już skręcamy zacisk. To jest 13, 15. No i zaraz go w kompie odblokujemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wszystko, co się dało tutaj szczotą, Sebastian sobie poczyścił. <clears throat> Najgorzej było z tą śrubką. Urwała się niestety ta śrubeczka w piaście.
Trzeba uważać.
No
No ale na to nie mieliśmy wpływu.
nie mieliśmy, no i wy też nie będziecie mieć wpływu. Ona urwała się w połowie. Zaczęła się odkręcać, ciężko, szła ciężko, pomimo tam uderzenia w nią i tak dalej, ale <clears throat> urwała się w połowie swojej dokładnie. I dobrze, bo akurat gniazdo się zrobiło na wiertło, wiercenie, podskoczyłem po gwintownik i temat załatwiony.
No i tak.
Zobaczcie, jakie to jest luźne. Tak, chodzi na tych prowadnicach, trzymaj.
Na odsuniętym.
Teraz tak, ja tutaj pokażę Wam, jak to się zachowuje mechanicznie, a za chwilę na filmiku pokażę Wam, jak to zrobić w komputerze. Dobra, w komputerze wchodzimy w te hamulce, czyli sterownik numer 53. On jest cały czas w trybie otwartym. I co? Nastawy podstawowe. Znowu ten komunikat. I robimy close.
O, silniczki docisnęły, troszkę popuściły.
Jak widzieliście na filmie, on się docisnął na maksa, czyli spozycjonował, cofnął tyle, ile miał się cofnąć i to jest jego tak naprawdę adaptacja. To jest jeszcze taka opcja testu, ale nie wiem, do czego to służy, nie chcę się bawić, bo to się... One chyba się cofają i składają od nowa.
Nagrywasz?
No słuchajcie, temat załatwiony. <clears throat> Ustawiony strasznie nie było. Także tu bez komputera nie podejdziecie, nie? W międzyczasie sprawdziliśmy też, żeby nie było stan płynu hamulcowego, no bo tu przy cofaniu tu klocki były zryrane. Praktycznie amortyzacja 99%. Więc <clears throat> sprawdzamy stan płynu hamulcowego, żeby przy wciskaniu tych klocków nam go nie wylało górą, nie? No i to tyle. Dobra, pozdrawiamy Was ciepło, ludzie. Nie bójcie się, działajcie. W domu, w garażach, na spokojnie. Hejka.